Napisał mi takie coś, zamknięta jest komenda, dlatego nie odbiera od psów. Co za kurwa jebana. Napisał, że po szóstej dopiero.
To jest Fireson, kurwa.
Ten Mamon to nie wiem, kurwa. Ile on ma lat? Mamon to koks? Kurwa, przecież to jakiś rozjebus typowy taki. Który kurwa siedział za alimenty, kurwa, i udaje wielkiego prawilniaka. 36? No pewnie na 37 urodziny, to wiecie, zdmuchnie świeczki z makowca i nadal będzie z matką mieszkał. No kurwa, no chujnia jest straszna, no. No nie wiem, no kurwa, no, dla mnie to śmieszne, jak ktoś przychodzi i zgrywa jakiegoś turboprawilniaka i gra w Silverze Masterem I, no. No wiecie, no kurwa, no są jakieś zasady, nie? Poważnie ludzie to robią becel na mieście, kurwa, nie siedzą na Twitchu <laughs> w wieku, kurwa, 40 lat i się nie obrażają, kurwa, <laughs> jak Cinkrof do krzaka wejdzie, nie? <laughs> O. Tak szczerze, no Cinkrof znęca się na upośledzenie chorym człowieku, no. Dużo się pierdoli, dużo się... Właśnie, muszę to na Twitterze napisać. Dużo się mówiło o tym, że kamerzysta nagrywał z niepełnosprawnym, a mało się mówi o Cinkrofie, który robi to samo. No niedobrze, no. Proszę polajkować mojego tweeta tutaj. Ty też na niepełnosprawnym tej fajnie się znęcasz? Kurwie, człowieku, gdyby nie ja, to nigdy by miłości swojego życia Wiktorii nie poznał. A teraz będą zakładać rodzinę. To jest wspaniałe. Wow. Zobacz, co mamo ci odpowiedział na tweeta. Chuj ci w dupę. <laughs> Mamo się do mnie spruł. <laughs> O. O. <laughs> O. O, zabawnie. <laughs> Masz doświadczenie. <laughs> O. <laughs> O, pokaż? No bo ja ogólnie <laughs> napisałem, dużo się mówiło o tym, że kamerzysta nagrywa z niepełnosprawnym, a mało się mówi o Cinkrof LOL, który robi to samo. I on odpisał, a co z Rafałem? I napisałem, Rafał przynajmniej nie jest 40-letnim alimenciarzem, co udaje gita, grając w Silverze Masterem i mieszkając z matką. Stan umysłowy podobny. Ja bym odpisał, jesteś niedorobiony jakiś czy pierdolnięty, farmazoniarzu jebany. Ja mu napisałem, chuj ci w dupę, nieudaczniku.
A w drugim jeszcze zgrzał się chyba i napisał drugiego, wyczuwam tutaj jakiś zły dotyk taty za dziecka. Napisałem, masz doświadczenie w pedofilii? Może dlatego nadal z rodzicami mieszkasz, bo to lubisz. <laughs> Wkurwił się. Wkurwił się chyba niutki. Dobrze, sprowokowaliśmy. O, jest content. A live'a ma teraz?
Frajer się nudzi i wymyśla absurdy.
<laughs>
Jebać go, kurwę.
O.
Jeszcze Ignite'a.
Wkurwił się.
No, no. No chłop lubi wpierdalać. I tyle. Bo ludzi dupa boli, wiesz, że jesteś prawdziwy, że masz zasady, bo oni się porozpierdalali. I ich to boli, że nie mogą już być normalni, rozumiesz to? A frajer frajera wspiera, bo nie mają nic innego do roboty i tak się dzieje.
O. O.
Nie walczę z frajerami, stary. Jebać go. No, ten chłop waży z 50 kilo, ja ważę kurwa dwa razy wyżej od niego.
O.
Więc to by było kompletnie bez sensu. Tak jakbym z dziewczyną wyszedł, a mam zasady i takich rzeczy nie robię.
O. Dobra, widzowie, mamy potwierdzenie od Mamona, nie będzie walki. Dobrze, że potwierdził. Dziękujemy. O. Kurwa, nie no, bawi mnie, kurwa, on ma 40 lat i się kurwa daje jak taki dzieciaczek się daje, jakby był nowy.
Rok.
<laughs> O. <laughs> O. <laughs> A do Leka też się spiął. Leku to jest ogólnie taki top laner. Oznaczy go Leku, generalnie jesteś cfelem, skoro mówisz, że masz białko, to rozjebuj się pierdolony, pokaż zeznanie, na których się rozpierdalam, a jak nie masz, to chuj ci na pizdę frajerze. Gratuluję, że robisz z siebie frajera w internecie, tylko tak dalej rozjebuj się, pozdrawiam. O. Nie mów. To nie, frajer, bo się nie rozjebałem. Albo pokaż. <laughs> Białko pałobita <laughs> z frajerni. <laughs> Dobra, oznaczymy go. Czekajcie, jeszcze mu coś tu dodam. Bo takie tulenie jest chuj do dupy, ale ty już dobrze o tym wiesz. <laughs> O. O.
O. O. Idę na streama, dobra, idziemy na streama. Nie no, to jest niedobre.
Chuj mu do mordy, niech przyjedzie mnie w twarz nazywa i tyle mam do powiedzenia. Koło chuja mi lata jakiś debil, człowieku.
Dobrze zgasiłeś peta, nie ma co się przejmować.
Dobra, ja to blokuję tego frajera jebanego.
<laughs> No nie blokuj mnie, mamo, przepraszam.
I tyle mam do powiedzenia, nara. Jak nie, to idźcie mu opierdalajcie petardę. Chłop się publicznie rozpierdolił, nazywając mnie ten i tyle mam do powiedzenia.
Rozjebałem się, widzowie.
Jebać go, kurwa. To stary, gdyby to przecież się z dzieciakiem jakimś kłócił, kurwa, przez internet. To ma gówno w mordzie.
<laughs> O.
No będę spęd do szczania. Niech przyjedzie, niech mi powie to w twarz. Nazwał mnie, kurwa, frajerem, niech przyjedzie, niech mi papier pokaże. Jak nie, to niech wypierdala na frajernie i tyle mam do powiedzenia.
Ale jak ja, kurwa, sam wyzywał od frajerów, a teraz chce papiery. Co jest z nim?
Jak chłop na takim poziomie w ogóle może coś takiego zrobić?
O.
Jest, kurwa, bardzo niepoważny.
O. O.
Bardzo jest niepoważny. Jeżeli sobie zażartował z takiej rzeczy, to gratuluję mózgu mu.
O.
Lexmarek to masz nawet na dwa picie złotych.
O.
No człowieku, jakiś kurwa pęknięty kondom mnie kurwa nie będzie od frajerów wyzywał. Jak nie wie co to znaczy, to niech kurwa kolegów się zapyta.
O.
Bo to co zrobił, to jest jednoznacznie jakby złapał za słuchawkę i na psiarski zadzwonił. I tyle.
I on tak kurwa codziennie, dzień w dzień. O.
I tyle mam do powiedzenia. W chuj mam co powiedział, dostał bloka na mordę, kutasa i tyle, niech wypierdala.
Oj, starą ci bigosu <laughs> na uspokojenie gotowała.
I tyle mam do powiedzenia w tej sprawie, ja się nie będę kurwa z jakimś kondonem kurwa pękniętym kłócił.
O. O. O.
Prawdopodobnie jakiś dwunastolatek mu dał donata, a on ma mózg takiej wielkości, w to uwierzył, kurwa. I teraz se najebał, kurwa, że będzie frajerem, kurwa, normalnie i tyle. Tyle mam do powiedzenia. Nie, ale Krzysiu, to nawet nie o to chodzi. On, będąc w takiej pozycji, w jakiej jest, taką osobą, jaką jest, nie powinien czegoś takiego powiedzieć. Nie powinien, no publicznie, no kurwa, nie wiem, to osób to widzi. Się chłop rozjebał, no sam na siebie, no to kurwa jest inteligentny gość?
O.
Inteligentny gość? Raczej nie wątpię, żeby był mądry.
O.
Więc jebać go, kurwa, jeszcze nie będę, wiesz, jakimś kurwa petem, kurwa, przejmował.
A, jak się wkurwił.
O.
Wołaj starą, żeby ci bigosu na uspokojenie ugotowała XD.
Ale po co mam dzwonić do kogoś, co jest 100 kilometrów ode mnie? Weź zastanów się, kurwa.
O.
A jeszcze, kurwa, jest tyle bezczelną świnią gość, że jeszcze na rodzinę wszedł, no nie?
O.
Jeszcze, kurwa, na rodzinę Czereśniak wjechał. To nieźle.
Przypominam, że mi starego zwyzywałeś, że mnie kurwa dotykał w dzieciństwie, no chłopie.
Gratuluję mu, naprawdę. Weź, Nitro bez kitu wypierdalaj, bo żeś z siebie zrobił pękniętego kondona, gościu. Naprawdę, kurwa. Żarty żartami, ale z takich rzeczy nie możesz żartować.
No właśnie.
Bez kitu wypierdalaj.
Sami...
Fuju, to mam.
A. No jakby co tutaj to było.
W ogóle dodali dwie przepustki, zobaczcie.
Tańsza, zobaczcie.
O, kurwa, szkoda.
Tylko 1700. To nie jest fake Nitro, na Twitterze normalny Nitro pisał.
O.
No normalny chłop. Zrobił z siebie pękniętego kondona i tyle. Ja naprawdę miałem bardzo dobre zdanie o tym gościu. Nawet fajny jest, zawsze go oglądałem, ale jak on jest takim kurwa głąbem.
O.
Ja pierdolę.
O. Dobra, zaproponuję mu 60 zł za jedną pompkę.
Spektakularnie będzie do rolka. W chuju mam tego Nitro, stary. Wyjebane mam na jakieś peta czy kurwa.
<laughs>
Rozjebał się kurwa przy wszystkich, wszyscy to widzieli.
Wszyscy to widzieli, widzowie.
O! Gemstone.
Dobra, możemy się pogodzić. Mogę zapłacić 60 zł za każdą pompkę, którą na hita zrobisz.
O.
Bym ci coś powiedział, ale nie mogę na Twitchu, gościu, ci tego powiedzieć. W chuju mam to, co napisałeś i tego już nie cofniesz, zapamiętaj to. Będziesz już kondonem po prostu. I nie donatuj mi, bo kurwa nie chcę tych kurwa obstrzanych twoich pieniędzy.
Słychać mnie? <laughs> To mi odeślij.
Seryjnie, nie odpuszczę tej kurwie teraz. Nie chcę jego obstrzanych pieniędzy. Nie chcę kurwa.
O.
Jest coś takiego jak kurwa... Zresztą nie będę tłumaczył Jakowi. W chuju to mam.
Dobra, już mi się znudził. <laughs> A najważniejsze. <laughs> O. <laughs> No to ja mogę. <laughs> Nie, no to za mocne jest. O.
Oni cały czas się prują o artykuł 60 człowieku tego. Jak kurwa nie jednego ich kumpla złapali i poszedł na 60, bo sam jak się przyznasz do tego, to też kurwa ci łagodzą karę i to
O.
A co to znaczy?
jest mała 60. Co?
Co znaczy? Co znaczy 60?
O.
To masz artykuł 60 kodeksu karnego, że kurwa idziesz na samo ukaranie, nawet to tak samo masz to. Bo jak przykładowo, dam ci przykład, złapią cię kurwa, nie wiem, z 50, tak? No i wiedzą, że masz ją, jest, kurwa, jeden, drugi, trzeci policjant jest świadkiem, tak, że to masz, w ogóle nie wyjdzie już z tego ci, tak? Jeśli prokurator mówi, albo się nie przyznajesz do tego i dostajesz kurwa 3 lata, idziesz na puchę, albo kurwa przyznajesz się, że faktycznie złapali cię z tym i ci kurwa dają mniejszy wyrok. W chuj ludzi to normalnie idzie, no bo kurwa no.
A ty byś poszedł na takie coś?
To jest ciężka sprawa, kurwa, takie coś, wiesz. Ale jak ci z czymś złapią, to nie masz jak się z tego wykręcić tak naprawdę, tak?
Zależy od kontekstu, czyli wtedy trzeba współpracować.
No. Nie no, kurwa, to ty pierdoli za farmazony. Widzisz, żeby coś powiedzieć, to zaraz przekręcasz tak, żeby ten twój debilny czat, kurwa.
No nie, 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 bo pytam, nie, nie, pytam. No bo to rozumiem, że trzeba po
Nie wiem,
O.
prostu powiedzieć, tak?
masz flet.
Że trzeba po prostu powiedzieć, że...
Nie trzeba, ale się przyznaję, bo chcę mniejszą karę, kurwa. Nikogo nie zapierdalają z łapy, tylko po prostu się przyznają do tego, że ich złapali, no tyle.
No ta, to ta. Ale to ja nie powiedziałem, że zapierdala ktoś z ducha.
No.
A jak po niemiecku się mówi nie sprzedam się?
Nie wiem, ale nie polecam.
Ja muszę... Czego?
Nic, mówisz im normalnie po angielsku, że oni znają angielski.
Nadal o mnie mówi? To i to zobaczyć.
Powiedzieć temu debilowi jebanemu, co zrobił, to ludzie mu jeszcze brawo biją. Gość by nasrał na talerz i serwował i oni by to wpierdalali, człowieku. Cześć, Oliwia.
O.
To jest kurwa najgorsze. To jest po prostu już nie ma nadziei dla ludzkości, kurwa. Po prostu.
<laughs> <laughs>
No randomowo, bez powodu się przyjebał, bo jakiś 12-letni gość mu farmazonów naopowiadał. I tyle.
Dobra, i tego kurwa tu podkurwić czymś.
Tak, będzie Rusie. Może dzisiaj pogramy w Rusta, zobaczymy.
Dam mu nick Mamon Frajer.
Ja mam tłumaczyć, o co chodzi jakiemuś psychicznie choremu farmazoniarzowi?
<laughs> Z jakiego on miasta jest?
Gość. Wyjebany mam, kurwa.
Płock?
To se poddymił, że zrobił przed całą Polską z siebie konfidenta. To se poddymił. To gratuluję mózgu.
Cały Płock wie, co odjebałeś.
Gratuluję mózgu. Jeszcze ręce mu podawajcie. Dżunglę przez przypadek poszedłem, bo miałem wcześniej ustawione.
Kurwa, no mnie to rozpierdala, to jest za mocne, no.
Thank you very much.
Całe osiedle wie, że się rozjebałeś na Kamila. Cały Płock wie, co odjebałeś.
Jak u mnie na osiedlu nawet Kamila nie ma, ty kurwa tępy kutasie. Co za kurwa kretyn, ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę, co za kretyn w ogóle. U mnie nawet nie ma takiego chłopa, kurwa stary. Czaisz to, u mnie nawet nie ma takiej osoby na osiedlu, kurwa, co napisał. Już nie ma? Nigdy nie było u mnie takiej osoby nawet, kurwa. Ja pierdolę, co za banda zjebów. Jazda z kurwami, ty. No. Szkoda paliwa, mordo, na jazdę z kurwami. Szkoda paliwa.
Nie ma frajerze, bo siedzi.
Ale prócz mnie mówię elektrycznie, tak? Prócz mnie nie ma.
Bo się rozjebałeś na niego.
<laughs> Zmienił po odsiadce, no może. Grażusta. No, to tak, ale ja nie mam, kurwa, człowieku 40 lat, jak te zjawy mówią. Ani nie jestem niepełnosprawny, ani nic, kurwa. Wiesz, nie wiem naprawdę, kurwa, kto mu farmazonów nagadał, ale no. Gratuluję mu mózgu po prostu, gratuluję mu mózgu.
On cały czas mówi to samo.
Kupiłem go.
Thank you very much.
Nie ma frajerze, bo siedzi, bo się rozjebałeś na niego.
Pewnie. Daj jeszcze trochę hajsiku, kurwa. <laughs> Przygłupie.
O.
Nikt nic nie potwierdza i ja tym bardziej nie potwierdzam. Dabik chcecie, macie.
Nie, to są tu zbyt duże rzeczy tu są.
Dynia? Macie dynię. Dajcie spokój, nawet nie piszcie, bo to nie ma sensu. Co się stało, że mam tyle widzów? Poddymiana jest.
Poddymiany jest.
Czy w więzieniu byłeś panem do towarzystwa?
<laughs>
Zielone mam papiery, kurwa.
Money.
Kto ci taki głupot nagadał?
Potwierdzasz pin zielonym?
Nie potwierdzam nic, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Money.
Z tym pinem dobre. No, z tym pinem dobre, kurwa. Z tym pinem to dobre, bo aż się uśmiałem, kurwa.
O, pozdrawiam tutaj Siupsona.
Przysłowie. Ja pierdolę, nie chcę tych donate'ów, kurwa. Weźcie ten hajs, bo mi to pika, nie mogę grać, kurwa.
A nie chcę pieniędzy.
Nie chcę tego.
Streamuję tutaj ten, żeby <laughs> szerzyć kurwa zasady w internecie.
To powinien na chwilę.
O kurwa. O kurwa.
To było na melanżu.
<laughs> On się tłumaczył, że coś rozlał. <laughs> O. Ogólnie robienie drunk streama w Polsce polega na tym, że ty pijesz i wszyscy ci mówią, że jesteś pizdą, bo nie pijesz więcej. Jak wypijesz pół litra kurwa na hita, to <laughs> znajdzie się przynajmniej 50 osób na czasie, co by wypiło 6 litrów wódki i pojechało samochodem kurwa na stację po następne 6.
Nie
Chciałbym z nim kiedyś zagrać w grę. Oh. Współpraca Mamona z SPCGR?
Jestem sponsorowany oczywiście, bardzo pozdrawiamy.
<laughs> Dzielnicowy Kamil. <laughs>
Bardzo dziękujemy za sponsoring. Tak, jest nowy fotelik, proszę bardzo. Teraz mi się tak wygodnie siedzi, że oho, ho. Teraz to kurwa, jak król się kurwa czuje na tronie, no nie? Seryjnie, seryjnie. Wszystkie zdjęcia są tam, także super sprawa, naprawdę, super sprawa. Nie wiem, ja jestem mega zadowolony. No, podkładka jest super, z kordury jeszcze. Takiej podkładki nie widziałem nigdy, powiem wam szczerze. Muszę się tylko do myszki jeszcze dobrze przyzwyczaić, no.
Kurwa. Chuj w to. Piszę do niego, czy chce 7 More 7 reklamować. Ma tu maila jakiegoś biznesowego? Gdzie tu o współpracy pisać? Tu jest.
Ja nie dawałem nigdy recenzji tego krzesła, po prostu mówiłem, że jest bardzo dobre.
<laughs>
Już sztywno, kurwa.
A on już nie ma współpracy?
Super myszka jest, ma najnowszy sensor, w ogóle nie gubi sygnału, no nie? Tak jak te poprzednie Zajebista jest ta klawiatura, no nie? Wejdź sobie na tą stronkę w ogóle popatrz, bo tam jest kilka ofert, naprawdę serdecznie polecam, no kurwa, no jaka masywna w ogóle, ile bajerków.
O.
Samego podświetlenia mam chyba z 15, jak nie ze 20 możliwości, nawet nie wiem, które wybrać, powiem szczerze, no nie? Jak klawka nowa.
O.
Tak klawka nowa się świeci jak psu jajca, zajebiście. Bardzo dziękujemy za sponsoring.
Witam serdecznie, napisałem do SPC Gear wiadomość z materiałem dostępnym w internecie, no człowiek dostałem taką odpowiedź. To osoba życzy śmierci oraz straszy groźbami, chuj w to. Dzień dobry, dziękuję za tak wnikliwą <laughs> analizę i podesłanie tych fragmentów. Jednak pomimo świadomości, że Mamon wcześniej wykraczał poza granicę, na co nigdy byśmy sobie nie pozwolili, chcieliśmy mu dać drugą szansę. Wychodzimy z założenia, że każdy na taką zasługuje. Tego typu teksty są oczywiście banowane na platformie Twitch TV i jego kanał zostałby zablokowany permanentnie, gdyby takowych używał teraz. Oczywiście, jeśli taka sytuacja pojawi się w przyszłości, to niezwłocznie przerwiemy współpracę z tym twórcą. Dzień dobry, z tej strony osoba, która zajmuje się twórcami w SPC Gear. Po wnikliwej analizie kanału opisałem przecież sytuację, która swoją drogą nie odnosi się do naszego sprzętu. Jest to sytuacja, która wydarzyła się znacznie wcześniej. Zrywamy natychmiastową współpracę z streamerem Mamonem. Prosimy o usunięcie tego filmu z YouTube'a ze względu na zniesławienie naszej firmy przy użyciu shotów, które były stworzone wcześniej i odnoszą się do naszego sprzętu SPC Gear. Widać to również na samym filmie. Moja wiadomość jest ucięta, ponieważ nie mieści się na screenie. Druga wiadomość odnosi się do nowego filmu Mamona. Mamonators.
Raz ruchasz, a raz jesteś ruchany, a przeważnie jest tak, że raz jesteś ruchany i raz jesteś ruchany.
Ale serio komuś życzy śmierci, to chyba na Twitchu to banują takie rzeczy, nie? Nie da się chyba takich rzeczy.
Oglądam coś tam, jak idę, coś tam słucham. No i chyba właśnie ona też ogląda ten stream. Czasem, nie wiem, czy akurat teraz.
Co kurwa?
No i ona się pyta, co pan ogląda, no ja jej pokazuję, że Cinkrof, dwukrotny mistrz EU Masters, coachował Mamona. I ona mówi, że z kodem Mamon 50% zniżki na Makowca.
Nie no kurwa.
Nie, spierdalaj.
Frajerze Ale
Nie!
przyszykował. Nie no.
Przyszykował.
Nie mogę. Sorry, mamo.
Nie wiem, skąd ty tych frajerów bierzesz, kurwa, ty.
Nie no, stary.
Kurwa, każdy jest frajerem. Oh. No jakby było 60, byłoby lepiej, no. No.
Witam szefitka oraz jebać Mamona 60 i jak dzionek minął.
<laughs> Jebać Mamona 60. Potwierdzacza.
Nie, Nitro wbił kurwa na TS-a, a my na Discordzie siedzimy.
A. Jebać policję.
No ale tylko.
I Mamona konfidenta.
A co to było? Ej, bo ja słyszałem coś z Mamonem.
No kurwa, bo Mamon się rozjebał na chłopaków, wiesz?
Słyszałem o tym.
No właśnie.
I się pruje jeszcze do ciebie?
No i kurwa, i się pruje, no. 60. Więc no, białko już jest jak coś z prokuratury.
No i elegancko, kurwa, trzeba skasować frajera.
Wszystko podpisał bez X-ów, kurwa, w zeznaniach, wiesz o co chodzi. Ale to, co też jest prawda, no siedzieć koniec końców nie siedział, raz na wytrzeźwiałce był, nie? I to tyle. I ma sprawę za alimenty.
User was moved.
Serio? On kurwa seks uprawiał?
No.
A to w szoku jestem.
Uprawiał, uprawiał. Kojarzysz kobrę?
A, <laughs> okej.
No właśnie. Dobra, Idę dalej prawdę głosić.
Było z Nitrem? Przeżyć.
A o co chodzi z Mamonem?
Powodzenia.
No rozjebał się kurwa na chłopaków.
Ta? No kurwa, a jak on stary <laughs> 8 godzin wczoraj gadał z Riotem, to ty się dziwisz, kurwa.
<laughs> Dobra, ja idę.
Widziałeś kurwa Mamon kontra robot czy coś?
Dobra, jesteś kurwa do tyłu, do widzenia.
Channel switched.
Dzwonię do Kasi kurwa, bo widzę, że ma live'a.
Dawaj do Kasi na głośnik. Chyba wyciszone ma rura. Napiszę, że odebrać ma.
Dobra.
Telefon odbierz? Halo?
<laughs> Dzwoni ci telefon, skąd wiesz? Halo?
Co tam?
Ty, nie wiem na ile twoi widzowie poinformowani, daj mnie na głośnik, bo to ważne jest.
Na głośnik niech włączy, na głośnik.
A.
No.
No. To ogólnie chciałem po prostu przypomnieć, że Mamon jest frajerem i się rozpierdolił na dobrych chłopaków. Jest białko na niego w prokuraturze i tyle no. I wcale nie siedział, raz był na wytrzeźwiałce. To ogólnie chciałem po prostu przypomnieć, że Mamon jest frajerem i się rozpierdolił na dobrych chłopaków. Jest białko na niego w prokuraturze i tyle no. I wcale nie siedział, raz był na wytrzeźwiałce.
Okej.
No. Więc pamiętajcie, kurwa, jebać 60 Mamona.
To koniec twojego komunikatu?
No to był taki pokrótce, nie?
Dobra.
No. Cześć.
Cześć. Czasami się zastanawiam, czemu z nim rozmawiam.
Składam ziarnko do ziarnka.
O.
Czasami się zastanawiam, czemu z nim rozmawiam, ale jędza.
Co powiedziała?
Czasami się zastanawiam, czemu z nim rozmawiam.
Mhm. Mhm. Rudy karakan.
Jakub Toporek, ale mówisz serio? Czy tak, czy jeszcze do niego doszło? Od kiedy mówisz, że Mamon się rozjebał? Dzisiaj dopiero zacząłeś, czy tak już wcześniej było?
Ale kto i co?
No, o Mamonie to, co mówisz, to od jak dawna? Od dzisiaj dopiero?
Tak.
To Jakub serio mówił? Gdzie? Pokaż, udowodnij.
No kurwa, mnie wyzywał przez 3 godziny, ja mu donaty wysyłałem.
Tak?
No?
Kurwa, wspaniałe.
Kurwa, w kurwę czas. Jeszcze na Twitterze napisałem, a bo nie widziałeś pewnie, co na Twitterze napisałem, nie? Napisałem na Twitterze, dużo się mówiło o tym, że kamerzysta nagrywał z niepełnosprawnym, a mało się mówi o Cinkrofie, który robi to samo. I mamo do mnie... I Cinkrof mi odpisał, a co z Rafałem? Ja napisałem, Rafał przynajmniej nie jest 40-letnim alimenciarzem, co udaje gita, grając w Silverze maserem i mieszkając z matką. Stan umysłowy podobny. I on mi odpowiedział 2 razy. Jesteś niedorobiony czy jakiś pierdolnięty, farmazoniarzu jebany.
Jego odpowiedzi.
I drugie, wyczuwam tutaj jakiś zły dotyk taty za dziecka. No.
Jak to tak pisał? Mamon czy Cinkrof?
Ta, mamon.
A.
Ja odpisałem chuj ci w dupę nieudaczniku, a potem mnie wyzywał na streamie. Nie no wiadomo, powiem mu to w twarz, kucnę i mu powiem. Kurwa, zablokował mnie. Mama z 10 minut temu mówił, że bana dostajesz na Twitchu za to, że robisz rajdy z wyzwiskami na Twitchu. A. To straszne. Zagraj z Mamonem 1 na 1, to kto ma rację? Mogę z nim zagrać 1 na 1. Tylko ja coś czuję, że on by mnie potem kurwa zgłosił po meczu.